Cześć. Dzisiaj was zabieram na wycieczkę. Popływamy sobie troszeczkę <laughs> skuterem w jeziorze. Zobaczymy, jak się wszystko to rozwinie. Mam nadzieję, że wam się będzie spo... <laughs> mam, mam nadzieję, że się będzie wam podobać. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco. Dojechaliśmy do Ślę... Ślęsina. <laughs> Nie wiem. Boże, zawsze mam problem z tymi nazwami. Jest gorąco. Masakra. Jak najszybciej do wody. GoPro i do wody. Byliśmy tutaj w zeszłym roku. Wakacje. Dokładnie tu. Co bywałem na motorówce. Dzisiaj tak samo na skuterze wodnym, przepraszam. Na motorówce pływaliśmy, na skuterze wodnym i w tym roku te, i teraz też na skuterze wodnym. Tak. Przepiękny widok za mną <laughs> i przede mną. Idealne miejsce na sesję zdjęciową.
Przyjechaliśmy w jedno takie miejsce, ale wszystko pozamykane. Wracamy się do domu. <laughs> Jedziemy do babci mieć na podwórko poleżakować. Trochę się zanurzyłem na skuterze. Pojeździłem dłużej niż w zeszłym roku. Super. Taka przyjażdżka. Kosztowna godzina czterysta pięćdziesiąt złotych. No, godzina czterysta pięćdziesiąt złotych. Przyjemność taka. Jak chce człowiek, do, chce, chce człowiek yy, dobrze dla siebie, to <laughs> musi płacić za przyjemności, niestety. A tak wyglądają moje pomidory. Mojej babci oczywiście. Rosną. To są chyba koktajlowe. Tak samo tutaj mamy. Tam z tyłu te dwa krzaki nie chcą rosnąć, coś zakwitnąć. <laughs> Gdzie kwiaty mają, ale nie, nie ma owoców, warzyw. Ale tu mamy, zobaczcie, pomidory. A tu ogórki. Bez ogórków. <laughs> Same krzaki. Witam już w drugim dniu. Eee, <laughs> jestem niewyspany. Jedziemy dzisiaj, e, jestem u babci na obiedzie i jedziemy na Kurzą Górę pozjeżdżać na oponach.
A ja chciałem się z wami pożegnać. Nara.